A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.
Cześć, kolejne zadanie z rozpuszczalności. Tutaj mamy obliczyć masę wykrystalizowanego M G S O cztery razy sześć H dwa. Więc najpierw moja propozycja jest taka, że zrobimy sobie to z mieszania roztworów, czyli mamy roztwór początkowy, no to jest w wyższej temperaturze, czyli tam trzysta czterdzieści trzy kelwiny. No i masa roztworu pierwszego, no to jest nasze trzysta gram właśnie. No i co? I w tej temperaturze trzysta czterdzieści trzy rozpuszczalność wynosi tyle w gramach na sto gram wody. No to możemy z tego policzyć sobie stężenie procentowe tego roztworu, czyli podzielimy sobie pięćdziesiąt dziewięć i pół przez no, sto plus pięćdziesiąt dziewięć i pół, no to jest sto pięćdziesiąt dziewięć i pół, no i razy stówka. No, także mi się to jakoś zmieściło. Czyli pięćdziesiąt dziewięć i pół to jest trzydzieści siedem i trzy procent około. Teraz mamy policzyć tego masę, ale wiemy, że będzie z niego wypadał sześciowodny hydrat. Więc najpierw policzymy sobie masę molową M G S O cztery razy sześć H dwa O. I tak, M G S O cztery to będzie miało masę sto dwadzieścia z układu okresowego i sześć wody to jest sto osiem. No i to jest w gramach na mol. Czyli po prostu masa molowa z układu okresowego. No i jak chcemy policzyć teraz stężenie procentowe tutaj, no to te sto dwadzieścia podzielimy sobie przez sto plus sto oczywiście. No i razy stówka i wstawiamy w kalkulator. No to jest pięćdziesiąt dwa i sześćdziesiąt trzy, czy pięćdziesiąt dwa i sześć powiedzmy.
No i masę tego hydratu musimy policzyć. No i później ten roztwór w efekcie ochłodzono do dwustu dziewięćdziesięciu trzech kelwinów i w tej temperaturze mamy taką rozpuszczalność. To podobnie jak w roztworze pierwszym to policzymy sobie, czyli nie, C P X sobie oznaczmy, czyli czterdzieści cztery i pół przez sto czterdzieści cztery i pół, no bo dodajemy do siebie te dwie masy, no i razy sto procent. No, to jest powiedzmy, że trzydzieści przecinek osiem. E, dobra. No i co to jest nasza masa roztworu końcowego? Ano to jest te trzysta gram, które było w roztworze pierwszym, minus to, co z tego roztworu wypadło, czyli minus M R dwa. No i to jest w gramach. Równanie na mieszanie roztworów na pewno znacie, jak nie, to gdzieś tu powinien Wam wyjeżdżać film, skąd to wziąłem. Tak więc mamy C P jeden, M R jeden przez sto procent minus, no i to samo z dwójkami, no i to samo z x-em dla roztworu powstającego w wyniku naszego działania. No dobrze, czyli trzydzieści siedem i trzy razy trzysta. No, stówka tu jest wszędzie w mianowniku, także mnożę wszystko razy sto i znika mi stówka z mianownika zwyczajnie. To będzie pięćdziesiąt dwa i sześć razy M R dwa, które musimy policzyć. No i tam mamy trzydzieści przecinek osiem razy, no i to, co to było.
Tu mamy jeden, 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 dziewięć, zero. To zostaje, to zostaje. Teraz to razy to, to jest dziewięć, dwa, cztery, zero. Czyli odejmiemy sobie od tego to. To zostaje nam jeden, dziewięć, pięć, zero. No i do tej liczby trzeba dodać, do tej liczby trzeba dodać tą liczbę, bo przenieść na drugą stronę i zmienić znak. Czyli mamy minus trzydzieści osiem plus pięćdziesiąt dwa i sześć. To jest dwadzieścia jeden i osiem tego naszego M R dwa. No i obie strony dzielę przez dwadzieścia jeden i osiem. No i to M R dwa tam w przybliżeniu, oczywiście to też kwestia zaokrągleń. A znak równości mogę tu postawić, no to jest tam osiemdziesiąt, dobra, osiemdziesiąt dziewięć w przybliżeniu, nie będziemy się tu już z tym bawić w gramach. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, daj suba, łapę w górę, poleć mnie znajomym. Cześć!
A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.